Siema.
Cześć wszystkim. Dzisiaj na odcinku będą takie trzy puszeczki jakby piórnikowe. Tutaj jest 35 kart, 4 karty z limitowanej edycji i karty coins. I zawiera jeszcze saszetkę Premium Gold.
Premium Gold.
No to zaczynamy. Jedną puszeczkę zostawimy. To może mama otworzy. Co nie?
No.
Otwieraj pierwszy.
Łoj. To najpierw Premium Gold czy ten... O.
No to...
Te duże.
O Jezu! Daj to tu. I mamy taką saszetkę. 24 kart plus 2 gratis. I saszetkę Gold. I tutaj jest saszetka Premium. No to otwieraj.
Ja zacznę od Premium Gold. <laughs> Bo są tam limitki Gold. I ja. Udało się otworzyć. Chociaż ciężko. To ja mam jak zwykle końsy.
No.
Mam Neymara.
Neymar. Limit Gold z PSG.
No i tu mam Courtois
Courtois z Realu.
i Lautaro Martinez. Teraz jest saszetka premium normalna, ale tata teraz otwiera.
Lautaro. To daj.
Jeszcze o taka jest w środku.
Saszetka premium.
Tata teraz otwiera, patrzy limitki.
No dobra.
Może będziesz miał inne obiekty niż ja.
No i zaraz zobaczymy.
Ale końce to zawsze w tym padają. Też masz tak, ale ty masz inną chyba saszetkę ode mnie.
Tak?
Nie, i tak samo.
Taka sama. Konsy.
Trzy karty specjalne i jedna limitowana.
De Bruyne.
Jest, nowa, nowa.
Manchester.
Nowa, nowa. To Musiala? Zgaduję, że to Musiala. A nie, cool.
Sane.
A to będzie Griezmann.
Bayern Monachium.
To będzie Griezmann, bo ja już wiem.
I Griezmann, Atletico Madryt.
Teraz ja. Mam nową limitkę premium. Barella.
Barella
Teraz trzy karty specjalne.
z Interu.
Tu mamy taką kartę z PSG.
PSG Rising Star.
Mam kapitana. Kiedyś nam lepiej oddawały te paczki.
Kapitan Barcelona.
I tu mam jeszcze Palmeiras.
Fans.
Tu mam Verrattiego z PSG.
Mhm.
Tu mam Bazówkę.
Z Realu.
Tu mam Vitinha z PSG.
No.
Siema Lazio.
Lazio, bazóweczka.
Barça.
I Barcelona, bazówka.
I ostatnia karta Sadio Mane, Bayern Monachium.
Same. To teraz ja otwieram.
Teraz to otwiera. Zobaczymy, czy się może powtórzy ta limitka Gold. Premium znaczy.
No, zaraz zobaczymy.
Ale Goldy nam się nie powtórzyły, to premium tym bardziej nam się nie powtórzy. Tym bardziej, że jest kilka kart premium. Jest nowa.
Pedri,
Kurno.
Barcelona.
Mamy to.
Nie mamy.
Mamy. Tylko w innych tych. Przecież trafiliśmy na ostatnim odcinku. Nie, poza odcinkiem.
Rising, ten.
Time Machine.
Time Machine, Bayern Monachium.
Dobra. Tata bierze tu Rodri.
Manchester City na fansie.
Fansik. Kolejny.
Fans Lazio.
Kazio.
Real, bazóweczka, Courtois.
Kolejny kultura do kolekcji.
Lazio.
Lazio. I
Lazio.
Lazio. <laughs> Śmieszne to jest. Lazio.
Bayern,
Co ty mówisz, Bayern?
Manchester United,
Jakby grał Harry Kane.
Real Madryt
No to trochę.
i AC Milan.
A czy Milan? To też ja zaczynam.
To teraz ten puszkę jeszcze trzeba to utworzyć i wtedy otworzymy wszystkie te.
Dobra, to ja idę na kamerkę.
No to siadaj, no.
Oj.
Zobaczymy, czy może jeszcze.
Mama nową trafi. Premium.
O tak, trzy.
Końcy.
<laughs> Jak zwykle. Trzecie końce. <laughs>
Kevin De Bruyne.
Manchester.
Bayern Monachium.
Leroy.
Sana
Są tylko 6 i mamy.
Atletico Madryt.
i Griezmann. Czyli się dwa razy powtórzyły.
Teraz mama otwiera premium. Zobaczymy, kogo trafi.
Lewandowski.
Lewandowski z Barcelony.
Polak. <laughs> Drugi z Barcelony.
Giant.
Jandzik.
Manchester United.
Dla mamy to dobre karty wpadły, ale dla nas to nie.
Fans Paryż.
PSG.
Barcelona Double Trouble.
Kolejna Barcelona. I
Bayern bazówka.
Upamecano.
Newcastle bazówka.
<laughs> Pope. Nick Pope.
AC Milan bazówka.
Co to? Krunić.
Atletico Madryt bazówka.
Morata.
Bayern
Sané, chyba ten brakuje, bo ja nie pamiętam, żeby ją trafili.
i Inter.
Devria, nie wiem. O, no już. Co tak długo? <laughs>
Dobra, to otwieraj tu jedną tą.
A już chyba.
Riesling.
Kolejny?
Rising Star, no. To czekaj, może odsuniemy coś tak od razu.
Top Keeper. Gianluigi.
Kolejny z PSG. Jeszcze jednego z PSG.
Magican. Atletico Madryt.
A, szkoda, że nie PSG. Może jeszcze będzie PSG?
Manchester United. Titan.
Nie, chyba nie będzie. PSG.
Titan AC Milan.
Ale nie machaj tą kamerą, bo to... Za co ty robisz?
Homegrown AC Milan.
Ale mama ma dużo kart specjalnych.
Newcastle.
Myślałam, że nie wiesz.
Logo. Eintracht Homegrown.
O, orzełek. Orzełek.
Marcyś, proszę ciebie.
Paryż bazówka.
Fitinia, Fitinia.
Newcastle bazówka. Barcelona bazówka.
Fati.
Double Trouble Newcastle.
<gasps> Brakująca karta, brakująca karta.
Lazio fans.
Ostatnia brakująca karta.
Lazio fans. Kapitan.
Enzo Perez.
Double Trouble Juventus. Inter. Lazio. Atletico Madryt.
Dużo tych kart.
Manchester City. Arsenal.
Kurwa, wolą mnie ręce.
Paryż.
O! Ładny traf.
Bayern Monachium.
Ładny traf. Ale chyba tak mamy.
Inter.
Ładne, ale nie.
Arsenal
Dobra.
i Juventus.
No teraz otwieraj ty, Marcyś.
Ja tak szybko
Dobra, to ja otwieram pierwszy.
No to otwieraj.
To i tak se przekładam. Bardzo jakiś.
No.
No dawaj, dawaj, bo on nim otworzy to.
Dobra. Giant Manchester City. Jest rarka, oczywiście Invincible.
Tato, otworzysz mi?
Zaraz ci otworzę. Dominator Newcastle.